A, ty nie żartujesz! Dobra, w takim razie sprawa jest mega poważna, chłopaki. Wokół jego domu chodzą właśnie klauny.
Witam, słyszałem już o waszych poczynieniach. To małe miasto i wieści szybko się rozchodzą. Radzę wam, żebyście zostawili sprawę Witolda. W przeciwnym razie będziecie mieli więcej problemów, niż się spodziewacie.
Dzwonię, ponieważ mamy bardzo ważną poszlakę. Te klauny podobno wyglądają tak samo. Kojarzysz kogoś, nie? Stary, on był tak zestresowany, że w ogóle nie czaił, co ja do niego mówię i tylko mi powiedział, że po prostu ma jakąś poszlagę i musimy być u niego w tym momencie.
Dobra, jedziemy, dawaj.
Jedziemy.
Halo?
Dzień dobry, już jesteśmy.
Dzień dobry.
Dobry, proszę, proszę, wejdźcie panowie.
O!
Jezu, kochany.
Co się stało?
Długo na was czekałem. 4 godziny was nie było.
No wie pan co, no...
No, trochę się... były opóźnienia.
Ale panowie, ale coś się dzieje.
Zbieraliśmy dowody.
Na górze coś znalazłem, czego nie było wcześniej.
Co?
Nie wiem, skąd to się tam wzięło.
Chwila, czy oni się włamali?
Bo ich dwóch jest, widzieliście.
No, właśnie, to jest filmiku.
Na filmiku.
Tak, widzieliśmy filmik, no tak,
No właśnie.
Widzieliśmy filmik?
widzieliśmy.
Wysłałem wam filmik, także teraz było dwóch. Nie wiem, czy to jest ich, czy skąd to się wzięło, nie mam pojęcia.
Dobra. My byliśmy generalnie wypożyczalni, też mamy nowe poszlaki, ale najpierw sprawdźmy tamto na górze, bo to jest bardzo ważne.
Leży na górze. I ja tego nie ruszałem, żeby nic nie przekładać.
Dokładnie.
Dobra, bardzo dobrze,
Dobra,
Wszystko jest jak było.
bardzo dobrze.
bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Proszę na górę panowie wejść.
Tutaj niby, chodźcie.
Tak, dobra.
I tu w lewo. Tu w lewo.
Tu w lewo.
O, tak, pokój w lewo na biurku.
Uuu, ale dziwnie.
Patrzcie, patrzcie na to.
Ale chłopaki mówił na biurku, co to jest?
Na biurku, na biurku lewo.
To?
Jak to jest?
To jest mapa!
To jest stara mapa Warszawy.
Mapa z zaznaczonym jakimś miejscem.
Stara mapa Warszawy?
Ej, panowie.
No.
Nie ruszajcie.
Sprawdźmy w takim razie, co to jest.
Zróbmy zdjęcie tego w ogóle, stary.
Zróbmy zdjęcie na samym początku.
No to ty robisz.
Stary, ja ci mogę powiedzieć, co to jest. To jest
Nie, stop.
baczka, nie. Ceglana, nie.
Ceglana?
Promienista, nie wiem, stary.
Dobra, czekaj.
Nie przeczytam.
Czemu ktoś zostawił tutaj mapę z zaznaczonym kółkiem? Czyli pewnie chce, żebyśmy tam poszli.
Okej.
Albo żeby Witold tam poszedł.
To nie żaden sekret, że z okazji nowej serii Agencja Tajemnic wydaliśmy takie oto bluzy, które są w stylu detektywistycznym, więc jeżeli chcesz sobie taką nabyć, no to oczywiście link jest w opisie do naszego sklepu tskład.pl, więc zapraszam.
Musimy to sprawdzić, jak mamy taką poszlakę, stary.
A idzie pan tam w to miejsce, czy mamy się my tym zająć?
Nie wiem, nie wiem. Ja się słucham tego, co wy
No to może my się tym
To
poradzicie, bo ja nie wiem.
zajmiemy.
może być niebezpieczne, a my jesteśmy bardzo dobrze wytrenowani, więc pojedziemy tam.
No.
To może też bym wolał zostać w domu i czekać na wiadomość od was.
Dobrze, na pewno zdamy
No, tak, dobra.
Tak.
raport. Teraz wrzucam tutaj w Google'a i zobaczymy, gdzie to jest w takim razie.
W ogóle to jest tak, czy tak?
No mamy tam dosyć sporą podróż, ale powinniśmy jeszcze wrócić wieczorem i powiedzieć wszystko, co się stało. To jest miejsce z mapy, panowie. I wiecie co? Jest tutaj trochę strasznie, nic nie widać, ale ej, chyba
Nic tu nie widać.
Wow.
to jest ten budynek.
Co?
Kurno. Co ty gadasz, że tu coś jest, nie?
Dobrze, że wzięliśmy latarki, panowie.
Ale stary, mi pada latarka, pa. Przerywają normalnie.
Ej, moja też jest popsuta.
No ja też, panowie, patrzcie. Przerywa.
Ja tędy, patrz. Parkour dzisiaj musimy robić.
Jak parkour?
Parkour, no. Tu. Przeskakujesz przez to i wskakujesz na to, stary.
Co ty gadasz? Przecież jest ślisko.
No.
Stary, to jest jedyne wejście?
Chłopaki, wiecie co mówią o tym, że jest ślisko? Ja też nie wiem, dlatego właśnie można wchodzić. Chłopaki, tam jest dziura, za którą jest totalnie ciemno, a obok niej na ścianie jest jakiś szlam.
Pa, jak to wygląda.
Nie podoba mi się to.
To brzmi jak idealne miejsce dla nas.
Patrzcie.
Powalona akcja.
Halo, jest tam kto?
Jest tam kto?
Ej, to wygląda tak, jakby ktoś nie skończył budować to.
Patrz, ktoś zrobił kupę na ścianie, człowieku.
Ale ktoś bardzo wysoki, skoro na tej wysokości miał dupę, stary.
Co wy gadacie? Idźcie dalej. Mamy do rozwiązania zagadkę.
Dobra, dobra, chodź.
Witold ma przewalone przez klauny.
O! O kurna! O kurna!
O kurna!
Co to jest za miejsce?
Ej!
Ej, ziomki, patrzcie tutaj!
Patrz tam prosto.
To jest gigantyczne!
Ej, to wygląda jak jakaś sala.
No.
Ej, to wygląda jak sala gimnastyczna.
Albo jakaś stołówka.
Albo stołówka, no.
Patrzcie, tutaj mógł być taki wielki piekarnik jakby, nie? Na przykład.
Jakie świeże rzeczy, człowieku.
Wow, ale tu jest epicko.
Ej, nigdy nie byłem w takim miejscu.
Halo, halo. O, bez kitu. To jest trochę straszne.
Nie wiem, czy tam idziemy.
Chłopaki, nie idźmy już dalej, ale po co? Czego my w ogóle to szukamy?
No nie wiem, mapa nas tutaj zaprowadziła, więc musi coś tutaj być, prawda? Halo, klauny!
No tu nie wołaj klaunów, stary!
Klauny bliźniaki!
Ej, łazienki!
Łazienki, tak!
Jak szkolne wygląda.
Ale śmierdzi.
Łazienki dla wielu osób.
O. Co patrzysz? Ktoś jest?
Słyszycie to? Ej, to czyjeś kroki.
O kurna. Panowie. Co to było? Miłosz!
Czy ktoś się boi? Bo jeżeli tak, to właśnie mamy piwnicę.
Nikt się nie boi, stary. Wszyscy są happy.
No to idziesz pierwszy do piwnicy, stary. Najlepiej sam z kamerą.
A ty się boisz?
Ja nie.
Ja nie. No to czemu nie idziecie ze mną? Za mną, dawajcie. Tam się da...
Wiktor, może weź kamerę i pójdź sam, co?
Ale tam się da w ogóle zejść? Patrz na te schody. Chłopaki, tam jest drugie pomieszczenie tak samo duże jak to, które było.
No. No to dawaj, idź, stary.
Co?
A wy?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też chcę to zobaczyć.
Czemu coś kapie?
O nie, to ja też muszę iść.
Wiecie, że to może być do transportu jakiegoś podziemnego?
Do transportu ludzi, człowieku.
Albo ciał.
Tam jest klatka.
To jest klatka normalnie, wszędzie są klatki chyba.
Ej, to wygląda jakby tutaj...
Co to jest?
Co?
Co ty tam widzisz?
A nie, to woda się odbija od światła. Patrzcie, tu jest wszystko normalnie w bajorze.
Tak, to...
Wszystko pływa.
No.
Nie wchodźmy tam lepiej.
Ej, chłopaki, bo mi się szczać zachciało.
Ale, stary...
Przestań sobie robić żarty, stary.
Co? A ja mówię serio!
Przyszliśmy tu po nas...
Idę siku, no, zostawcie mnie. O kurde, patrzcie, jaki pająk!
O fuck, jaki wielki. Czekaj, nie wiem, czy go widać. No, wielki jest.
Dobra, no to zaraz wracam.
Dlaczego wszyscy się tak zachowują? On poszedł siku, a ty gdzie poszedłeś?
Na co to wyglądał?
Czemu się rozdzielamy, stary?
No, czemu nie?
To jest abstrakcja.
Co to jest? Jakiegoś takiego...
Ja chyba wiem, co to jest, stary. Miałem taką zabawkę, jak byłem mały.
Co?
Do tego są różnego wielkości krążki, dokładnie.
Krążki.
To jest zabawka dla dzieci! Czemu tutaj są zabawki dla dzieci w takim miejscu? O co chodzi? Chodźmy, sprawdźmy resztę pomieszczeń.
Ernest, na czysty rozum, jak wchodzimy do takiego miejsca, zawsze coś jest na końcu.
Ja tam nie idę, stary.
Ej, to jest wódeczka!
Chodź, stary, bo teraz nie ma czasu, wiesz.
Kurde, bez jaj, stary. Co to jest?
Słyszałeś? A to tylko woda.
Ej, dobra, pytanie brzmi, czemu na końcu jest klatka?
I stary, co to jest?
Nie wiem, jakiś wywietrznik taki, stary.
Kanalizacja jakaś. Wywietrznik.
Patrzcie na to.
I patrz, jakaś świeża karteczka tam jest, stary człowieku.
Co? Ej, weź to.
Witold! Jest napisane Witold, patrz!
Witold?
Witold?
To jest koperta!
Ej, coś tu było, stary, coś tu chodzi, przysięgam ci.
Co?
Czy coś słyszałem przed sekundą?
To woda, stary. Tam kapie woda.
Halo?
Dobra, nieważne.
Tak.
Stary, Witold, kamyk i uśmiech.
Co to jest?
Stary, jakaś karteczka.
Tylko to w tym było?
No właśnie, potrzymaj, potrzymaj, zaraz zobaczymy.
Niemożliwe.
Chłopaki!
Co?
Co jest?
Chłopaki! Wiecie, gdzie my teraz jesteśmy?
Gdzie?
To jest opuszczony sierociniec.
O nie, nie lubię.
Stary.
W tym momencie to miejsce zaczęło być tak trochę straszniejsze.
Aha. Co macie?
Leciutko.
Co wy znaleźliście?
Stary. Witold Kamyk, uśmiech i tam była tylko taka kartka. To są, nie wiem,
Tak.
Koordynaty.
to są koordynaty?
No tak wyglądają koordynaty. To są
Ja się nie
No.
koordynaty.
posługuję.
Trzeba to wpisać i sprawdzić, dokąd nas to prowadzi.
Ej, spadajmy stąd.
Nie, stary,
Spadajmy stąd, no.
Tu jest dziwnie.
najpierw stąd kurwa wyjdźmy.
Dobra, lecimy stąd. Lecimy stąd. Ej. Słyszeliście to? Słyszeliście to? Co to?
Nie idźmy tam, stary.
Nie!
Ja jestem najgorszy w prankach, nie? Nie umiem udawać głosu żadnego. Dobra, spadamy?
To co, w furze już znajdziemy to, co nie?
No wyjdźmy na ulicę i wpiszemy te koordynaty, stary, na
Mhm.
Nie no, zobaczmy teraz,
spokojnie.
Spoko.
stary.
Dobra.
Teraz już?
No, dobra, podawaj mi to.
No dobra. 43.40
40, 7,
Mhm.
752.
752,
I teraz drugie.
Ej, chłopaki!
2, kropka,
Ej, chłopaki!
2.
co?
Chłopaki!
Ale
Weźcie, chodźmy stąd, tam ktoś jest, tam ktoś jest.
czekaj, czemu to? Ale tam byliśmy dopiero.
Tam ktoś jest.
Cicho bądźcie. Cicho, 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 cicho.
To może być wszystko, to może być ochrona, mogą być te klauny.
Idzie do wyjścia, idzie do wyjścia.
Idźcie do wyjścia, dawajcie, powoli się oddalamy. Mówiąc powoli, mam na myśli Zobaczcie, tutaj już jest ten budynek z koordynatów. W sensie tak obstawiam, bo zazwyczaj to są jakieś straszne opuszczone budynki, które wyglądają jak kurde pułapki, chłopaki. Przede wszystkim, że w tamtym już ktoś chodził, pewnie ta osoba, która... No.
Co my robimy?
Jak to?
W sensie, kucamy, bo stawiamy papieżaki, czy co?
Nie, stary, kucamy, dlatego że jesteśmy wszyscy przyczajeni.
Kurna, zapomniałem, że ktoś tam przecież może...
I nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz możemy wstać.
Ej, ja tam nie idę, chłopaki, nie?
Jak nie idziesz?
Miłosz, no co?
Ej, ale nie, faktycznie, lepiej jak nas będzie mniej,
Zobaczcie, jak to wygląda, to...
Dobra, Miłosz.
dlatego że to musi być cicha akcja.
Zostanę na czatach, będę was pilnował, upewnię się, że nikt nie wchodzi tymi drzwiami. Będę to stał cały czas, dobra?
No, dobra.
Dobra,
Tu będziesz stał?
Powodzenia.
na razie.
Tu będziesz stał.
Miłosz!
Ej,
Uciekł, stary.
Nie chcę mu się chyba zbytnio z nami iść do tego budynku.
No trudno.
Dobra, chodźcie. Obiekt chroniony, chłopaki. Mam nadzieję, że przynajmniej nas żaden, nie wiem, ochroniarz tutaj nie przyłapie, nie? To jest przerażające. Niech ktoś... O! Niech kamerzysta wejdzie pierwszy i zobaczy kamerą.
Operator, ty chamie!
O, no, idź, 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 idź.
A czemu mnie wpycha?
Nie, żebyś zobaczył, stary, i powiedział, co tam jest, no.
No idź, ja ci świecę.
Naprawdę. Dobra, idę stąd.
Wow!
Chodźcie.
Stary!
Jaka chata!
Tu musiał być naprawdę niezły melanż.
No, ale też jest trochę straszna, nie?
Patrz, zamurowana ściana.
Mhm.
Patrzcie na te schody! I na to... To jest pewnie zejście do piwnicy znowu.
I czemu te drzwi wyglądają jak pancerne?
Nie mam pojęcia.
Tak jakby ktoś tam kogoś przetrzymywał. Co?
Stary, zawsze jak wchodzisz do nowego pomieszczenia, to lepiej być cicho niż się drzeć.
Właśnie chyba lepiej głośno, żeby obudzić ewentualnie nieproszonych gości, nie? Tak mi się wydaje, ale w sumie z drugiej strony to my jesteśmy nieproszeni, bo my mieliśmy tu przyjść.
Dobra. Chodźcie na górę, chłopaki. Ej, ale czekajcie. My nie rozkminiliśmy właściwie, czemu my tu kurna przyjechaliśmy.
Witold Kamyk dostał list, a nie my. To on tutaj powinien być.
No, ale on nas zatrudnił na rozwiązanie zagadki.
No, taka robota.
Za to nam płaci. Dobra, chodźcie.
On ci płaci?
To jest najstraszniejsze miejsce, w jakim w życiu byłem.
Co jest? Co? Co tu jest?
W górę, w górę patrz.
Strych!
Wow!
A tam coś jest na tym strychu.
O kurna, i tu dużo... Tam się świeci światło, czy mi się wydaje?
Wydaje ci się.
Tutaj. Patrz.
Dobra, mam wrażenie, że... Stary!
Co? Duch!
Co jest grane?
Duch w marmurze?
Igor? Nie wiem, o co chodzi. Co?
Ja, chłopaki, no nie wiem, czy to ze strachu czy coś, ale cały czas coś słyszę, nie? Cały czas chodzenie po śniegu.
Co?
Cały czas, i to jest od początku.
Dobra, ja idę dalej, bo mnie to zaczęło ciekawić.
Ej, słyszałem coś.
A tutaj? Nie ma nic, stary.
Też coś słyszałem teraz.
Ej, tu jest otwarty balkon. Jeszcze tu coś jest, zobaczcie! Wow! Tu nic nie ma. Nie, znowu gazeta. Oszuści! Oszuści na pomoc.
Chłopaki.
Dziwna sprawa.
Nie wiem. Chłopaki cały czas.
Co jest?
Ktoś jest na dole.
No to może zejdźmy na dół, co?
Może to ten ochrona przyjechała.
Bo inaczej stąd nigdy nie wyjdziemy. Co to było? Co to?
Co to?
Co to? Chłopaki!
Nie wiem.
Gdzie to było? Z której strony?
Nie mam pojęcia.
Co się dzieje? Co? Stary! A! Jest! To tam jest! Tam są klauny! Patrzcie! Uciekaj! Uciekaj, stary! O! Co jest? Co się dzieje? A! Wypuśćcie nas!
Nie mogę się ruszyć!
Ja też nie.
A co jest grane?
Ej, jesteśmy związani jakąś siatką.
O!
Może da się ją rozerwać.
Jestem cały zawinięty!
Ej, mają nas, mają nas.
Nie róbcie nam nic!
Zostawcie nas.
Proszę! Proszę! Stary, obsrałem się fest, nie?
Bardzo dobrze czuję.